Ej, pamiętaj, że jak film ci się spodoba, zostaw łapę, suba i wpadnij na G dwa A z linku podanego w opisie pod filmem, okej? Dzięki.
Właśnie.
Elf.
Face to face.
Sylo i Jezus, co ty powiedziałeś?
Nie wiem, no żart.
No.
Masakra.
Elf, elf.
X D D D D D.
I on mówi później żart.
D D.
Ale potem to on jest
I się dziwię, że się nie śmiejemy.
Ej.
mecenasem, no. Tak.
Co się nie śmiejesz?
Ej, to jest sa samo, to jest samochód z tego, z Peaky Blinders.
Tak.
Dajcie, panowie, no
To jest
To jest,
delikwent tu jest, ty.
taki samochód.
ty, to jest ten.
Dobra.
Który debil pojechał środkiem?
Fa facu to face znowu.
<laughs> Cezar.
Cezar, dobra.
No bo mnie Hogaty z Sylem przyblokowali.
Tak, ja, jak ja byłem już poza
Tak,
No
krawędzią, chłopie, i wypadłem,
przyblokowaliśmy go.
to no,
No a ja już miałem...
ja cię na pewno zepchałem.
wina boczka!
Blokowany był.
Wina boczka, wina boczka, wina
Był blokowany.
<laughs> No ale to jest najlepsze, że
boczka, wina boczka.
A to akurat prawda.
mnie, mnie kompletnie już nie było.
Wina boczka akurat tak.
Ja dostałem tam przeciorę od razu.
Marnel, debilem jesteś.
Dziękuję.
O, ho, ho, ho.
Haha, poleciał.
A co?
<laughs>
<laughs> Chyba ty, ty.
Marnel, debilem jesteś, o.
A to dalej Joseph dziewięćdziesiąt, to jest ta sama mapa, tylko inaczej skonstruowana.
Nie, to jest ten sam twórca.
Naprawdę, Sylo, nieprawdopodobne.
<clears throat> To jest ten sam twórca, Sylwester, i on...
Jedziemy, panowie.
Ej, a wy, a wy tam w piłkę gracie, czy co na tym boisku?
No tak. Powiem ci, że jego...
Tak, Camp Nou.
<laughs>
Jego face to face zagraliśmy już, myślę, tak z ponad
<laughs>
Sporo razy, sporo razy, no.
piętnaście, jak nie więcej.
No, no, no. On ma chyba cały czas
Tak myślę.
Wow!
tutaj.
Tak.
Fajny ten jego kanał.
Dzisiaj jego face to face jest trzecie jakby, co najmniej.
No naprawdę?
No.
Cezar, nie wjeżdżaj we mnie, no!
Ostatnio były jego cztery na przykład.
Jestem ostatni, ten i we mnie wjeżdżasz.
Jak ty jesteś ostatni, ja jestem ostatni, ty jeszcze Cezara wyprzedzasz.
To się nazywa <clears throat> J P dziewięćdziesiąt.
Nie ja.
<clears throat>
Sypaj, sypaj mnie.
Zepchnij Sylo.
Ty kto jedzie Rooseveltem jeszcze?
Ale bym cię rudy.
Kuźwa, będziesz mi tutaj wjeżdżał.
<laughs> Cezar.
I was trying.
Co się
No,
Nie udało mu się
dzieje tym
no, no Cezar, Cezar.
poprzedni...
Rooseveltem?
Cezar.
Cezar na poprzednim face to face tak dojeżdżał, teraz patrz.
No, a teraz, a teraz dupa ci.
<laughs> Lamusy dupa cicho, ty.
Aha, tak, tak, tak.
Dzięki.
<laughs> Proszę.
Ale tam no. Oj, oj, oj.
Ale go utkawał.
Nie, ja mam teraz
O! O!
Oho,
Czekaj, Sylo jest
Oj, oj, oj.
nagrywanie.
pomysł na
Sylo,
naprzeciwko, tak?
Kota.
gdzie jesteś?
Aha.
F jeden.
I Cezar.
A.
Też.
O kurcze pieczone.
Do mety, do mety mnie wrzuć, do mety mnie wrzuć. Kurczę no. Mogłeś trochę
Kurczę, no.
Kurcze
dalej.
Czekaj, to się trzy razy wjechał.
pieczone. O Jezu.
Ale trzymaj mnie na tym, zobaczysz, jak ja rampę podniosę.
O ty, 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 ty! Ciebie chyba Pan Bóg opuści!
Też będziesz jechał.
Ty, bo skok, skok był.
O!
A teraz my, F jeden dalej.
Uuu.
<laughs>
Mhm.
Ale macie nudne samochody, chłopaki.
Wcześniej był on,
Co tam sprzątnął?
Dobra,
a teraz
Co się
ty jeszcze <laughs>
my.
tam stało?
jesteś na wózku widłowym.
Jakim widłowym?
Let's go. Gdzie jest Sylo?
No jadę.
Że tam golfowym.
Ty, ty, ty. A,
Co?
Siup.
Ja golfikiem jadę.
ja myślałem, że teraz buggy rampę będziesz miał.
Jedzie, jedzie.
No będę miał.
Będzie miał.
O!
A, teraz. O, żeż ty! O, żeż ty, panowie, długi pojazd. Czym się w ogóle skakało?
Ale jadę teraz.
X-em?
E chyba.
Limuzyna?
Co robisz?
X, E. <laughs> I tylko mnie w ogóle to jest w ogóle.
Sylo!
Sylo, nie!
Ale dęciak.
Dziękuję, ale przeleciałem.
Swocie.
O, jeszcze Cezar mi pomógł.
Nie ma sprawy.
Co dymy musiałem zrobić delikatne.
Nie wiem, musiałeś...
Ale poddymiłem
Poddymił,
Kup sobie
was.
poddymił, no.
No, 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 poddymione, ta, ta, ta.
Ale fajne autko.
Mhm.
No, czołg. Nawet bym powiedział, mamy.
No,
Więc co jest najgorsze, że za chwilę ja tym gównem będę jechał na was.
no i właśnie dlatego...
To prawda.
Jest. <laughs> To spadł, to spadł.
Robimy sy, tak jak Cristiano.
Jak się tym odbijać?
Mam nadzieję, że rozbawiłem publiczność <laughs> tym występem.
A publiczność miała bekę.
Sylo, ty, ty kurwa szmato, czemu ty zawsze musisz, zawsze, czemu zawsze
O, Sylo zmarł. Jak się tu
I
ty,
odbijasz tym autem?
jesteś po prostu
czemu zawsze ty?
E,
Co?
frajerem.
E.
Jeszcze spadłeś jak debil ostatnio, nie mogę,
Dobra, dzięki.
Bo mnie Creepet rampą rozwalił, to co?
no.
To
A,
A, więc Cricket
spadłem.
gówno, jeden zero.
rozwalił rampą jego tam, więc on rozwalił go tu. A, więc on teraz wjedzie w... Okej. Teraz wszystko zaczyna się łączyć tak naprawdę.
Nie no, wykręcił, no.
W jedną całość. Wszystko zaczyna się łączyć i układać.
Eee,
Dzięki, wróciłem na spawna.
Ale boczek masz niebieską rurę.
Okej. No.
a ty nie.
Najbardziej niebieska rura w tym okręgu przemysłowym.
O, pod E się skacze, dobra. Chyba przemyskim.
Shepard, dlaczego tak naokoło, no?
Mhm. No właśnie specjalnie, żebyś mnie nie wywalił zaraz przed samym punktem. Właśnie dlatego. Chłopaku.
Let's go!
<laughs> Oj, panowie.
Let's
Amatorka. O,
O,
go!
ale tam fajna fura jest następna.
oj, oj, oj.
A nie, to tir zwykły.
Let's go! O, żeż ty.
Zwykły tir.
No, naprawdę.
O, żeż ty.
<laughs>
No. Czy tam z...
Jedyny Cezar dostał.
poszło przetrącenie jakieś? Zrobione było?
Mhm, tak było.
Dobra, byleby się udało.
No dawaj, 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 Sylo, dawaj, Sylo, dawaj, Sylo.
O kurczę, wiesz. O! O! Sylout!
Ale ci boczek nasram do ryja zaraz.
To, że sam mnie wywaliłeś!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Wywaliłeś mnie dwa razy na tym przejeździe.
Dobrze.
Dwa razy zostałem wywalony przez ciebie.
Śmieciu jeden.
Dobrze, walcz frajera, dobrze.
Czołgisto.
Puu.
Nasram ci do ryja, czekaj
Cyklisto.
Dobra, Shepard.
chwilę.
Nie, dzieć.
Ty, ty wywalnąłeś mnie, Kamil.
<laughs>
Nawet nie
Gówno!
Strącenie Syla to nie tylko przyjemność, to wręcz obowiązek.
próbuj, nawet nie próbuj. O nie. Obowiązek.
O,
Mhm.
Także...
<laughs>
Ty, ale ty mi krzyczysz, Shepard pierwszy jedzie w ogóle.
Co za szmata za mną jechała białym samochodem?
No ja, no ja, no ja,
<laughs>
Shepard!
ja, ja.
A ten ściera, Rudo.
Ja potwierdzam! Ja
Ja
Oj, tak, tak.
potwierdzam, potwierdzam.
potwierdzam.
To ja. To byłem ja, potwierdzam.
Uważaj, ty czołg!
Tylko, że
Uważaj, czołg!
No na Cricketa nie trzeba uważać.
znalazł jakąś inną furę.
O, coś ty zrobił?
O, omijałem gościa, ty!
Hogaty pal wrotę!
Chłopa ominąłem, który jechał na czołówę ciężarówą.
Okej. Okej, dobra. To co tam, Hogaty, siema.
Co ja robię? No, dzięki, dzięki.
Lubka.
Shepard!
Bardzo proszę.
Ale poleciał ktoś do góry, ty!
Ja teraz
Ja!
Dobrze się dawali to.
poleciałem sobie.
Dzięki, Shepard, dzięki, Shepard.
Dobra, kto na F jeden? F jeden.
Nienawidzę cię!
F jeden. Sylo nie, to nie jest Sylo.
Ruda ściero, ty no!
A to, to byłem ja.
No to dobrze chyba, nie?
Uuu, dzięki.
<laughs> Sylo.
To spadłeś? Mam nadzieję, że tak.
Ale dobrze ci wyskoczyłem. Dobrze wyskoczyłeś.
Ta, bo E użyłem dobrze.
No to git.
Dobrze, Sylo, dobrze. Syla walić.
Czekaj, bo jeszcze jedzie jakiś
Taka.
Hogaty!
inny scyzoryk.
Dziękuję, Hogaty.
Hogaty, ty w jednej ekipie z
A...
O.
Shepardem.
Chcecie? Na pewno
Jedź.
Jak ja nie,
chcesz
Tak, on zawsze z
nie
tu, Cezar?
Shepardem, no.
jadę obok Sheparda.
No jedź, kuźwa, Shepard.
Ta, ta, jeszcze sobie dupę wyliż mu.
Shepard jedzie przede mną i to spory kawałek
Ja cię...
To tam, Cezar,
drogi.
Dobra, jest szansa.
bo nie słyszałem. Ty.
Gówno!
A zjecie równo dwa zero, frajerze.
Powiedziałem ci raz.
Czy ty odpowiadasz za... <laughs>
Dobra.
O, to do tirówka, ty.
Wypadł.
Króciutko!
Kto pytał?
Zderzy!
O kurcze pieczone, co się tu
Kto pytał? Ale się tu wydarzyło.
Ja chcę, ja chcę na pakę!
wydarzyło?
Budowa wjeżdża, chłopaki.
<laughs> Co ty, Kamil, zrobiłeś?
Pietrek!
Co,
Budowa, budowa
Ja
co ty, Kamil?
wjeżdża.
chciałem na pakę! Ja chciałem na pakę do ciebie, żebyś, żebyś mnie zawiózł.
Ja się... A! Okej, ale tu jest
O.
Oszukałeś mnie.
przeskok, Kamil.
Dawaj Syla, dawaj Syla,
Nie no.
Oszukałeś.
dawaj Syla.
O kurcze pieczone.
Boczek jeszcze tutaj będzie jechał.
No jeka...
Proszę, nie pchaj mnie tym.
Jadę sobie przed siebie, robię mapę. Źle.
Psy nie jedź no.
O.
Przejadę obok Syla. Źle.
Cezar zajebiście to poszło.
Wjadę w Syla.
Ty, tirówko jedna.
Jeszcze gorzej. Co?
Nie no, rudy psie ty.
Uuu. Uuu.
Co, co? Bo jakby wiesz, zamutkaj mordę, frajerze.
Nie, że Cezar we mnie wjechał?
Czemu?
Tak!
Czemu ty, Cezar?
Dobra, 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 dobra.
Czemu ty, Cezar, to zrobiłeś?
Cezar, pamiętaj.
Przejeżdżam obok, przejeżdżam obok was.
Za to on już wjechał wcześniej.
O, oj, Cezar.
Specjalnie w was nie chcę wjechać już. Ej, Cezar, powiedz mi,
Też obok wjechałem teraz.
Jadę za tobą.
dlaczego ty Kamila rozwaliłeś?
Bo on mnie rozwalał cały czas.
Czekaj, Sylo...
Aha, a ja mam
Aha.
Jezu, Sylo, ty jesteś...
dwudziesty pierwszy poziom matematyki.
Aha.
Ty jesteś...
No <laughs> Jezus
Jedzie.
Dobra,
I po
Dobra, dobra,
Maria.
co? I
Cezar,
pa Cezar.
po co?
dobra.
To był za pomysł w ogóle, nie?
I po co, Sylo?
Pa Cezar, pa Cezar.
Sylo, odpowiedz mi, na co zaatakowałeś?
On nie zepchnie, zepchnie. Nie.
W tym momencie.
Na debila.
Dobra, teraz jedzie. <clears throat> O, nie jedzie jednak.
<laughs> Nie jedzie.
O, rampowóz. Mam nadzieję, że Sylo będzie
Nie jedzie.
Rampowóz.
jechał.
O, czemu Syla? Też jest kosa na Syla, Marnel? Co jest?
Nie, no rudy,
Nie no, trzy razy mnie
Dobra,
no.
zepchnął,
Shepard, proszę cię
O,
jak jechałem karetką.
przejedź, okej?
o, tam kosa widzę w większych.
Okej. O, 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 oj.
O!
Dobra,
Jedź,
Ale mnie
Agresywnie.
Kamil, jedź.
zbieraj.
podniósł, ale mnie
Dobra.
Agresywnie.
podniósł, ty.
O, panowie, to... Tu będzie długi przejazd.
Dobra, Cezar. Cezar, mamy na pieńku, mamy na pieńku.
Ej, <laughs> tu będzie długi przejazd teraz,
Mam nadzieję, że Sylo jedzie, nie?
Dobra.
panowie. Ej, ale to jest fajne, jak jest sześć osób, każdy ma z kimś
Jedź, jedź, jedź.
Nie.
dymy po prostu.
No tak.
Każdy ma z kimś dymy. I kosę.
Tak.
Ty czemu ty go
Śmieszne było
I będzie się
przywo...
to?
pchał.
Sylo, spadłeś.
Ale ty żeś go przywalił tam.
Śmieciu jeden, ty nie dojedziesz tego wyścigu.
O, o, ej, o, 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 o kurczę, ej, ale bez kitu było takie.
Ja ci dojadę zaraz tam, nie wiem, gdzie ty mieszkasz. W zadupiu tym twoim. No, no nie wytrzymię zaraz z nim, no.
By...
Co za
Co?
No.
pies najgorszy, no.
Czemu go?
Co, kto, co?
Co się tam wydarzyło?
A co?
Już, tak? Krykiet?
O, to jest dla mnie
Kto to rowerem jedzie?
Panowałeś to tak?
koniec.
Laga nie, laga nie, laga nie.
O, wiedziałem, dzięki, Sylo. Okej, Sylo, i w tym momencie podpisujesz na
W lewo jadę, w lewo jadę. Mówię,
A gówno to obchodzi,
siebie kontrakt.
że w lewo jadę.
że teraz jedziesz.
<laughs> Rower
Mówię, że w lewo jadę.
A co mnie to obchodzi?
przynajmniej.
Wypadł mi stąd,
Przynajmniej rower byś
Dobra, dobra, ja tu
nie jedziesz.
odpuścił na końcu.
zdążę, zdążę, zdążę,
No
Nie jedziesz.
przed tobą jeszcze.
rower.
Dobra, czyli tak, czyli na
Zdążę, zanim przyjedziesz jeszcze.
Sorry, Boczuś, ale Marvela mnie musiałem ten.
Syla. A, no dobra, okej, jedź.
Jedź, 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 jedź,
Nie miałeś
Marvela.
jedź.
Marvela, tylko mnie.
Dobra.
Mhm.
Przeprosił Sylo przynajmniej. Opłaca się czasem przeprosić.
Tak. Plus jeden, no i co, co tam się dzieje? Halo?
<laughs> No nic, się pruje, chłop.
Co? No co wy tu
No
Ale go
robicie?
pruje się, chłop.
ograłem!
Co wy tu robicie?
Ale go ograłem, widziałeś to, Shepard?
Tak, widziałem.
Nie chciałem cię gonić.
Ale go ograłem.
Ale jak, chłopie?
O co chodzi?
Terem.
Śmiecia na wstecznym zrobiłem teraz.
Co?
No,
Mogłem powiedzieć
Ale
tak zrobił,
pierwszego, spoko.
przeleciał.
tak zrobił.
Klik.
No dobra, jedziemy.
Co?
O kurcze pieczone.
Zostaw ten rower. Zostaw ten rower.
Nie, rower zostawcie, bo to długo się jedzie tym
Nie. Tak, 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 tak,
Chyba nikt nie...
rowerem.
O, na
No, rower to
tak, tak, tak. Ja
połowę spadł.
jest
zostałem raz na
Nudna fura.
Brazen Sleeper.
rowerze przetrącony, ale wybaczyłem ci, Sylo, ten rower.
No sorry, sorry, bo
O,
Masz
mnie gość
o,
wybaczone. A byłem na samym końcu.
zdenerwował tutaj mocno.
o, wie, o!
Byłem na samym końcu.
Wielki ty.
Wielki ja.
<laughs> Wybaczyłem dla Syla.
Dobrze. Wybaczył, wybaczył.
Przeprosił, wybaczyłem, proszę bardzo.
No, no tak, no tak.
Tak to działa.
O nie.
I R L. O nie.
Dobra, Hogaty.
O nie. O nie.
O nie.
Ale Creeper poleciał, ty.
Ale ominięte.
Dobra, dzięki, dzięki Cezar.
Ale
Spoko, nie ma sprawy dla ciebie wszystko,
Przyjadę przed nim.
ominięty ty!
klik.
Uff.
Nie no, buggy rampa i nikogo sobie nie uderzyłem nawet, ale słabe to było.
No ale słabo, no.
Ale słabo
I po co klik teraz czekałeś,
Ty, Cezara, mogę do ciebie na ten?
buggy rampą.
żeby ten, żeby mnie przepuścić?
Ty! O, o,
A możesz palić gumę z tego wyścigu?
Ja nie czekałem, ja miałem po prostu tego.
o nie, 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 nie! Ty, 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 ty,
Je.
Jest?
Jeny, jakie teksty.
ty, ty. Dlaczego mi to zrobiłeś, Kamil? Bo cię...
Jest, jak się jedzie tą furą, to nic nie widać nawet.
Nie, przejechać trzeba było, no.
Fura.
Jedź, Creeper, jedź. A trzy piaskarki nie dadzą rady.
Chwilę.
O kurcze.
<laughs>
Trzy piaskarki, let's go.
Jedź!
<laughs> Dadzą, dadzą.
Jedź, bo musimy skoczyć, musimy skoczyć tutaj.
O nie, Cezar
Budowa.
Dobra, udało się.
się przewalił. No, zjadę ci. Dobra, nieważne, okej.
O,
<laughs>
Dobra, żegnam Cezara.
pierwszy byłeś, no.
Uderzył, uderzył, prawie wypadł. A wypadł!
Creeper, jedź, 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 Creeper.
Okej, przejedź sobie.
Jadę, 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 jadę.
Kto to nie doleciał?
Jadę.
To, to, to Cezar? Dałem mu przejazd, zrobiłem mu czysty przejazd.
Jedziemy. Dobra, mamy to, mamy to.
Uderzył we mnie i...
Zostaw, zostaw.
Mamy to, mamy to.
Chciałem sobie przeskoczyć.
Bo ta fura ona nie oddaje akurat.
O.
A był czysty przejazd dla
O nie.
Peaky Blinders, Peaky Blinders car.
Cezara oddany.
Mhm.
Jak się
Dance Gana.
Masz przejazd.
sprintowało tym rowerem?
Co?
Kto to jedzie tym czerwonym samochodzikiem?
Jak się sprintowało tym
Shepard.
Ja, ja jechałem.
rowerem?
Yy, caps lock, caps lock, caps lock.
Patrz, patrz to, patrz to.
Caps lock.
Ale...
Specjalnie we mnie wjechał.
<laughs> Kto
O
Dobra, dobra.
wjechał?
Ale, ale zabawny Cezar
ciebie klik specjalnie za te wszystkie
Cezar?
jesteś teraz.
O, Cezar,
Cezar wjechał?
chamskie zagrania na samym początku gry.
tak, Cezar, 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 Cezar.
Cezar ma kosę z tym. Z ożysz ty.
<clears throat>
Możesz ty. Cezar!
Nie chcę w ciebie, nie chcę w ciebie, nie!
Ja już nie
Cezar.
Dobra.
miałem co zrobić.
To strzelam we mnie wiedzie, a
Nie, Marvel
No nie, no.
jednak nie.
tu był śmieć, on był okropny.
<laughs> O, ej, ale to jest, to
Ale...
D C
jest bez kitu takie Marvel X Sylo tam.
Ultimate. Oh, fuck.
Tak, Kamil z Cezarem.
Ale bym go rozwalił tutaj.
Okej.
Dobra, aktualnie jest to do zera.
Nie no, to Cezar we mnie wjeżdża.
Dobra, jedź Cezar tym.
Jedź mnie tym rowerem szybciej,
Jedź tym
Tak się nie
bo ja
dużym
przejadę.
szybszy jestem.
Siema,
Musiałem
czymś, no.
Kamil.
zatrzymać.
Uważaj!
No.
Tyk.
Uważaj!
Ale spadł.
O kurde, rower, rower.
Cicho, by tu przeskoczył ten wyścig
I
Puść,
akurat, ale...
Person.
puść, puść na mnie.
Sylo.
Cezar, co jest?
No gdzie z tym Marvelem jedziesz, pajacu ty, no.
Rower, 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 rower. <laughs> Z
Widziałem to.
Ja jestem na ostatnim miejscu, to ja już nic
tym Marvelem.
Spa spacją się skacze na rowerze jak coś.
do przegrania nie mam, więc spoko.
Tata.
A, dobra, dobra. <laughs> Dzięki.
Co? Co to był za protip z kategorii?
Tak, bo Kamil, bo Kamil, bo Kamil po prostu wjeżdżał w tę dziurę, tam to trzeba przeskoczyć.
Ten się wjeżdżał.
<laughs>
Ej, no jeden raz wjechałem
Nie.
Śmiejcie się z Kamila, no nieźle.
dopiero. Jeden raz wjechałem.
Ojej.
Czy on kończy chyba, nie?
Tak.
Kończy.
Kończę. Ara!
Boczek jak szybko skończył. A jeszcze cztery.
No.
Marlowe
Marlowe
Marlow,
lowe.
Vineyard.
Vineyard, Loop.
Marlowe.
Dusimy.
Ale będzie jazda.
Marlowe lowe.
Jesteś Cezar? Czy się mikrofon zepsuł?
Jazda, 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 jazda.
O, to jest ten fajny samochodzik z G T A cztery.
Nie wiem, zastanowię się.
Cezar jesteś? Jesteś Cezar? Halo, halo?
Bullet.
Chyba, chyba tak, chyba
Halo, Marnel,
Nie ma. O, super, super.
co?
sprawdzamy, czy jesteście.
Zbierzmy się.
Marnel, o, super,
Ja jestem. Oj,
Creepet,
dobrze,
Cezar strzała.
jedź!
<laughs>
dobrze wystartowaliście, panowie.
No świetnie, że
Cezar strzała.
Dobry start.
zablokował, no.
Ej, to jest długi wyścig w ogóle.
Gówno wart.
Nomć.
To będzie...
Jeszcze w deszczu.
pięćdziesiąt dziewięć okrążeń, dwa T.
To się będzie ślizgać.
No.
O, super, super, super.
Dobra, na pierwszym miejscu jestem. Pajace.
<laughs> Tymczasem Sylo we mnie, jak zwykle.
Super. Aha.
<laughs> On już widział, on już widział
Nie ma was.
Pranka zrobiłem.
Tak, on tak.
tego Kamila z przodu, ale i tak do, do, do końca po prostu.
Dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki, Sylo.
Tak, on jechał, on jechał, nie dojechał do Kamila, tylko do ciebie, tak jest.
Tak.
Mhm.
To, to prawda.
Odezwij się dzisiaj w końcu jeden z drugim, no.
Co jest?
Dzięki, Sylo.
No, Sylo się triggeruje, że tak nudno.
Dobra.
No.
Scyzory.
Cezar, proszę cię.
Scyzoryk, scyzoryk,
No, o co mnie prosi?
Ale pojechał czerwony.
tak na mnie wołają.
O jajco, jeden zero! <laughs>
Haha!
Ludzie z tego miasta, to oni rację mają.
No i ten dobry żarcik. W końcu coś mi w
Jezus
Scyzoryk,
życiu wyszło.
Maria, Cezar, nie,
scyzoryk to
Kielce, Kielce.
cokolwiek.
równy gość. Jeśli w to nie wierzysz, to Sylo wy...
Dawaj, dawaj.
Co mam zrobić?
Wróć się.
Wypadaj. O Jezus,
Jak w trzeciej
O Jezu.
Sylwester, na litość Boga!
minucie ci powiem, co możesz, Sylo, zrobić.
A!
O, rajskie niebo. Ale się wydarzyło.
<laughs> Rajska fauna i flora.
Rajski kwiat nawet bym powiedział.
<laughs>
Ra... Rajska pip ten.
Co?
Dobra, dawać pet na
Jajco jeden
Trochę pięknie wyszedł.
pierwszego, pet na pierwszego!
zero, Sylo.
O jakichś
Pierwszego.
Pierwszy idzie.
kwiatkach mi tu będą gadać.
Czemu tu człowiek szedł?
No co on tu robi?
<laughs> Mówię, wyższy idzie.
<laughs> Dlaczego on tak biegnie?
Nie wiem.
Czemu on tu przebiegł?
Ja się tu zbejtowałem.
Czemu on tak biegnie? Ty, tu serio jest człowiek.
Tak.
No.
No tak, no.
To nie był dowcip.
Wszedł na spacer w deszczu. O kurczę, za ten
Dobra, dobra.
A że ja się na stację benzynową zbejtowałem?
zakręt to nie oddaję.
Marnel.
Teraz się rozpalił.
Jezus!
O nie, jestem pomiędzy milczkami. Nie wiem, który mnie zaatakuje albo coś się stanie zaraz.
O.
No nie wiem, ten, ta, ten co lepszy chyba to.
Dziękuję, dziękuję. Dobra, zemścimy się.
Co się stało?
Dobrze, dobrze.
Ale poleciał chłopa na winnicę, wywaliłem wręcz.
Dobra, S, S.
Tego z pierwszego miejsca
O.
Dobrze, dobrze.
milczka. A drugi za mną wyleciał też na winnicę.
Dobra, zaraz tam będę.
Ale
Ale wrócił.
Jazda,
A
nie, jadę dalej.
jazda!
wina mu się zachciało.
Mm, o!
W sumie.
Oj, Marnel, co tu się
Ja dalej jadę.
Nie lubię wina.
stało? Marnel, zrobiłem to samo, debilu, przez ciebie i wypadłem, no.
Masakra.
A ty mógłbyś odezwać się, powiedzieć cokolwiek.
Boczek!
Ale ja za Cezarem się zatrzymałem, no co ci mogę poradzić?
Zakręcić ci?
Cezar pierwszy, Cezar tam wjechał w ogóle, to już...
Zakręcił się tutaj.
Co ja mogę poradzić na to?
No ja tak patrzę, tam jest checkpoint, to ja tam jadę.
Dobra, widzę Sylwestra.
No dupa mnie tu zarzuciło.
Jak tu znosi ten samochód?
Bullet jest straszny.
Mnie też zarzuciło, też mnie zarzuciło.
To przez ten
Deszcz pada jak
Bullet jest
deszcz.
coś.
Oj, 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 oj,
straszny, Bullet jest strasznym
O, wszyscy na tym zakręcie
oj.
samochodem, no.
widzę wypadają.
Palny wieje.
Oj, nie tylko
Palny wieje.
No tak.
tu. Nie tylko tu, nie tylko na nim.
Te zakręty są tutaj dosyć
Uuu.
O, ale mi wygło koło.
mocne, dosyć twarde i dosyć ostre.
Kamil, lecimy, chodź, wracamy na trasę i
Dobra.
Lecimy, lecimy, nie śpimy.
rura.
Lecimy, lecimy.
Let's go, let's go.
Lecimy dur, wdupiamy żur.
Albym żurek zjadł.
No to co zrób?
Ja też bym zjadł żurek, no.
Mogę zgotować.
<laughs> Zatrzymałem się na dupsku.
Nie chce mi się.
A zatrzymaj się na
Bo jest kurczę
Dopa.
Przynajmniej
mordzie też i go
potężne.
dobrze, że mam duże.
wywal. Proszę.
Na doobie.
Potężny sracz.
<laughs> Ale poleciał dęciak.
Uuu. Jak Nicki Minaj. Uuu.
Dziki Minaj?
Dobra,
Dziki Minarz,
Nie.
Tak.
dziki Minarz.
Dziki... Dzi,
O nie,
Dziki marynarz.
dziki? Dziki Midasz?
dziki...
Jaki dziki Midasz?
Dziki profesor.
Dziki kot. Dziki kot.
O nie!
Tylko...
O Jezu.
O nie! Ale proszę nie obniżać tutaj poziomu dyskusji.
Od wszystkiego?
Czekaj, bo słyszałem, że trzeba wydrzeć mordę, to wtedy jesteś najmądrzejszy.
Okej, no, no. Tak, no, no.
O.
A.
Ja jestem najmądrzejszy?
O.
Mieszkam z rodzicami.
Nie, ja najgłośniej krzyczę, więc ja, wiesz, co to tak działa.
A
Nie chciałem,
O,
co to przeszkadza?
sorry.
Przecież
wiemy, Marnel.
No, nie chciałem, nie musisz mnie spychać.
ja też mieszkałem i zadymę robiłem, ty.
A on nie jest taką
Nie spychaj mnie!
O, Cezar się odezwał, bo chciał się, wiesz, ten e, wyprzedzić i tryhardować
patolą jak ty. <laughs>
Cezar, Cezar, Cezar!
i w końcu mu tam, wiesz, ego ktoś tak go tak pak, pak delikatnie poruszył.
No co za gość?
No, Shepard.
O!
Ale żeś Boczek
No co,
Wow!
poszedł driftem jak trąba, jak był
wylądowałem ci.
Chłopie, po, ale pojechałem
w Ameryce.
O cholera.
dalej, wyratowane było.
O cholera.
Wylądowałeś na mnie, to nie moja wina.
No trąba niestety już nie pojechał.
No dobra, żebym ja ci nie wylądował kiedyś gdzie indziej na czymś.
Holender.
Robimy
U.
Czym innym.
siu.
Trzy!
Ale ostry zak.
Kurczę, myślałem, że cię przepcham na to. A.
Udało się, udało się.
Nie!
Nie przepchane
Oj.
A, tutaj.
było, nie przepchane.
To dało się takim skrótem przejechać, ale...
To oczywiście, że się dało to skrótem przejechać.
A tam spowalniacz jest.
A
No jest.
tak, już skończyłeś?
<laughs> Jeszcze nie.
Kurwa.
Co?
Ty, Cezar się odzywa, co jest?
Marnel?
Event!
Cezar,
Co jest?
Rally event,
powiedziałeś.
Ale
rally event!
Cezar,
zwyzywał Syla!
<laughs> Ale
statystycznie.
Ty, aż Sylo się zatkał!
mieli teraz, mieli.
Ej, aż Syla
Statystycznie.
No.
zatkało! Sylo zatkało.
Statystycznie powiedziałeś najwięcej zdań na
O kurczę.
Tak.
O, dzięki Cezar, dzięki,
jakimkolwiek innym wyścigu. Jesteśmy z
Ale bez kitu.
dzięki.
ciebie dumni. O Jezus!
Nie ma sprawy.
Syla
Ja tam już jadę.
I to jeszcze do mnie.
zatkało!
I co, już skończyłeś?
Ale to nie mamy mieć nie sprawy, tylko...
I Sylo naprawdę się zatkał.
Nie, Cezar, jeszcze nie skończyłem,
Ej, będziemy go
Ale nie do
czekam na ciebie.
cytować.
ciebie, Sylo,
Zaczął, zaczął
Będziemy Cezara,
mówiłem, tam
dopiero.
będziemy Cezara
A to nie o niego
jakaś
cytować. Ty już
chodziło, to nie o
papuca wchodzi.
skończyłeś?
niego.
Już skończyłeś? Już skończyłeś?
Już skończyłeś, Sylo?
Już skończyłeś, Sylo?
Tak.
To nie do Sylo chodzi, to nie do Sylo było.
Skończyłeś już ten wyścig, Sylo?
Już skończyłeś?
Tak.
Już?
To weź tam Alt F cztery walnij, nie?
No, no, no. A, no.
No dobra. Dobra, pierwsze okrążenie na pierwszym miejscu, więc e, wygrałem wyścig oczywiście.
<laughs> A, jasne, tak, tak.
<laughs>
No wiemy, wiemy.
Drugie okrążenie nie ma co wrzucać.
Zapika tajemnicę.
Tak, dzięki widzowie za odcinek, trzymajcie się do następnego.
Nie ma co wrzucać. Hmm, dzięki widzowie.
Ty, ciekawe, czy to krzywe koło to mnie znosi w tym samochodzie, czy...
Witamy w kolejnym
Tak, znosi,
O!
odcinku, drugie
dobra.
Sorry, nie chciałem.
okrążenie mamy.
Cezar.
Nie chciałem. To ty mi wjechałeś.
A wiecie, co jest najlepsze?
A skończyłeś już?
Że Sylo ego top, ego, ego top Sylo
Cezar, skończyłeś już?
E, nie wiem.
powiedział, że skończył okrążenie, zanim skończył faktycznie.
O.
<laughs>
O, Farmazon.
Także...
Ego top, ego top.
Farmazon, ej!
Mhm. Mhm.
Bez kitu. Dobrze, Marnel!
Farmazon, tak.
Ego urosło, to i waga wzrasta.
Wzrasta?
Ty, Sylo, ile na wadze w ogóle?
Wzrasta.
Nie.
Wzrasta?
Ile jest wnoszone teraz na wagę do
pięćdziesiąt osiem, dziewięć, coś takiego.
Ile?
oktagonu?
pięćdziesiąt osiem, Matko Boska.
A jaki masz wzrost?
Niecałe sześć dych, no.
Ty, jak ostatnio go
Shepard.
Metr osiemdziesiąt.
widzieliśmy, to miał z pięćdziesiąt pięć.
No co, przecież nic nie robię, no.
No, wjeżdżasz mi.
Jezus Maria.
Nie no, Sylwester jest
Ty, Jezus Maria,
Bez siebie.
wysoki.
chłop miał czterdzieści parę.
Kuźwa,
Tak
Co gadasz, Creeper?
Shepard.
się wierzę.
Sylwester, Sylwester jest wysoki.
Zamiast ich dogonić, to ty tak.
No tak, no to jadę przecież.
Ty coś jesz?
No to jadę przecież.
Czy taki wysoki? O
No my jesteśmy
Metr
taki o.
średniego wzrostu, bym
osiemdziesiąt, tak?
O taki o.
powiedział.
Normalnego wzrostu.
No.
Kiedy jak tam styl?
No, nie za duży, nie za mały. Sam raz.
Sam raz się zmieści.
<laughs> W sam raz na raz.
Kuźwa, ała.
Tak jest.
<laughs> Śledzik.
No.
O, śledzia bym zjadł.
Abym śledzia
O, no też bym zjadł, ale
O, śledzika też bym zjadł.
zjadł.
nie mogę.
Ale
Śledzia zjadł.
Weźcie.
No.
powiedziałeś teraz, ale powiedziałeś teraz.
Dobra, koniec tematu, koniec tematu, bo tutaj ten
<laughs>
No,
się nahypuje.
Każdy śledzia by zjadł.
zjeść, z, każdy by zjadł już coś.
Aha, boczek!
Chłopie, trzysta sześćdziesiąt!
Widziałem właśnie, jak się zakręcił później.
Najgorzej, bo ja mam to koło wygięte, a nie opłaca się F-ki palić w ogóle.
To wygnij je w drugą stronę i będzie gites. Mówię ci.
A, młotkiem musisz delikatnie, no.
No, drugie jeszcze.
Jeżdżę na pogniecionym cały czas kółku.
Ja w
Oj,
A ja jadę na prostym.
sumie na wygiętym wahaczu jeździłem
oj, oj.
I robię
przez miesiąc.
<laughs>
si, tak jak Cristiano.
Krystiana to ostatniejsze telefony fanów.
No tylko mam nadzieję, że nigdy Sylo nie.
Co?
Ja mam
Tak, tak, to
Nie widzieliście aferki?
nadzieję, że tylko Sylo nie będzie miał prawo jazdy.
widziałem ostatnio, no.
Co? Jeszcze raz?
No, aferka, no telefon zniszczył
Jeszcze raz?
Zaprosił fana, zaprosił fana później na mecz, a widz mu powiedział, o, sam se idź na ten mecz teraz, dęciaku.
dzieciakowi. No, dęciaku, tak mu powiedział.
Co?
Naprawdę?
No.
No.
O.
Mm.
Bo to dziecko miało chyba jakiś lekki autyzm ogólnie, czy, czy, czy coś.
Nieładnie z jego strony, oj, nie wiem. A, okej.
Tak, i a Cristiano szedł, wziął mu telefon i rozwalił.
No. Bo się
I dobrze.
Za to, że zdjęcie mu zrobił.
zirytował.
A.
I dobrze. <laughs>
To ciekawe, kto by tam miał coś.
Jezus Maria, Sylo, ostrzegaj. A nie dupa cicho znowu jak Cezar na pierwszym.
Przed czym? No zakręty mocne. No za, jak nikt nic nie mówi.
Sylo, ostrzegaj, dokładnie.
No.
No, Sylo, odzywaj się trochę w końcu.
Jakbyś ostrzegł cokolwiek, no.
Nie, no nie mogę, Cezar mówi, żeby się
Czekaj, czekaj, chwila, chwila, stop!
Nie.
odzywać.
Cisza, cisza, Cezar gada.
Nie, no to jest...
Moment, zamknąć ryje.
No i Sylo też musisz gadać. <laughs> O nie, dobra,
O, dobra,
Przemówiłem.
może jednak zamknij
przemówię, nie?
<laughs>
mordę. Bez kitu.
Nieważne, dobra, trzeba go wymutować. To był błąd.
Otworzył mordę i się zestrał.
Otworzył mordę i, i tak, i żałuje. Żał, żałuję.
No. Żałuję, że to usłyszałem.
Aha.
Kazaliście mówić, no.
Mhm.
Mówić, Sylo. To też nie jest mówienie jak coś.
Tak, to jest nucenie.
Nie wiem, czy Sylwester rozróżniasz te wszystkie rzeczy.
Dajcie mu, dajcie mu czas, ale po prostu tworzy nowy beat.
Nie, nie, nie. Sylo, Sylo jest wstydzioszek taki,
No.
Będzie raperem.
wstydzioszek.
Ale nie, to, to tak.
On się wstydzi.
Ostatnio Sylo Wstydzioszek Fest.
Tak,
To prawda.
Boże, bity.
mówisz?
Cezar robi beat. Dawaj, dawaj, Sylo, nowy beat.
Ale, ale, ale zmienia temat, ale zmienia temat, ale zmienia
Dawaj, sneak beat.
Tak, no wiadomo.
temat, ale zmienia temat, ale wstydzioszek, ojojoj!
Uuu. Pogój.
Tam czerwony pod wąsem się zrobił cały.
Wstydzioszek! Tak, tak, i zmienia te tematy.
<laughs>
Boczek!
Oj, tak, tak.
Co?
Jajco, zostaw mnie.
Sylo, dawaj bita, dawaj bita nowego.
Co się stało? Co się stało?
No chciałem, Boczek mnie skasował.
No i chciałem, Boczek zamknij
Wywaliłem go!
Oj, oj.
mordę, no.
Dawać cała reszta do przodu!
To czekaj.
Jadę, no, jadę, jadę!
Dajesz, Shepard!
Pędzę, pędzę.
Jadę!
O, ale widzisz, no i weź tu
Otworzy bity, tworzy
Dajesz!
bita zrób, jak będę miał.
bity, czekaj.
<laughs>
Oj, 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 oj!
Weź tu bit stwórz jakiś, no.
Jedź, Shepard! Wykorzystaj to, wykorzystaj to teraz.
Jadę, jadę. I'm trying. O
Rudy próbuje, widzisz?
Jedź tam.
Jezu!
Tu on, on będzie przejechał, on przejdzie ten, przez y, środek, przez środek przejedzie.
Próba Rudego.
Nie przejedzie? Co jest?
Nie, nie żyję, patrz, patrz.
Bał się.
O.
Mm.
Wstydzioszek! Zawstydził się, oj.
O nie!
<laughs> Let's go!
Jedziemy, jedziemy,
Do mety!
A patrz.
Dobra, ja jeszcze go palnę.
I oni się po dupach teraz macają jeden
Ale
Tak będziemy
drugiemu.
jak?
robić, tak dokładnie.
Tak!
Zrób coś z tym.
<laughs> Ty!
<laughs> Zrób coś z tym. Frajerze, skończyłeś?
Ale nas tu nie ma, Sylo, obok siebie jak coś.
Skończyłeś? Skończyłeś już, Sylo?
Ale śmieszne, że się...
No zaraz mnie uderzy chłop.
O, a się Cezar zesrał z żenady, widzisz, taki byłeś zabawny w tym momencie.
Co jest? Dobra, jedź.
Przejechałem przez stację benzynową i nie
Ale ślizga.
O, o nie!
wybuchłem.
<laughs> Dobrze, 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 dajesz, Sylo, let's go!
O nie!
No weź, boczek pal gumę teraz, nie jesteś sobą ziomkiem, po tej akcji, co przed chwilą zrobiłeś.
Co? A jak, jak, jakie akcje?
Mój ziomek, mój ziomek.
Nikt nic nie zrobił, Sylo. Co ty bierzesz?
Co jest ty?
Bierz mniej.
Co ty bierzesz?
No, bierz mniej, Sylo.
Co to, co to, co to
Ale beka,
Co jest?
rzecz robi z ludźmi?
haha. Gówno. No, jedź.
<laughs> Jaki mad! Jaki mad!
Wypadłem, nie, przed metą!
Dobrze ci, Sylo, tak.
No już, easy tak, o.
Nie!